Cześć, pokażę Ci, jak zautomatyzować wysyłanie wiadomości na Instagramie w odpowiedzi na komentarz. Zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Ada Kinowska i pomagam przedsiębiorczym kobietom spełniać ich biznesowe marzenia. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam właśnie taką super automatyzację na Instagramie. Wydaje mi się, że miałyście już gdzieś, jeżeli jesteście aktywne na Instagramie, to na pewno już się zetknęłyście z tym, że ktoś pisze skomentuj, na przykład, nie wiem, zapisuję się, a wyślę Ci link do dołączenia do mojego kursu. No i jest to super popularne i można to zautomatyzować i wcale nie trzeba tych wiadomości wysyłać ręcznie. I o to w tym wszystkim chodzi. I dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić. Zapraszam Cię na ekran mojego komputera. Powiedzmy, że chcemy zrobić taką automatyzację najbardziej jakby popularną, z tego co widzę na Instagramie teraz, czyli automatyzację, w której ktoś komentuje danym słowem nasz post, no i dostaje na wiadomości prywatnej link do czegoś. Na przykład wstawiamy nowy odcinek podcastu, robimy na ten temat post na Instagramie, następnie piszemy w tym poście skomentuj tak i tak, a wyślę Ci link do tego podcastu, no i ktoś komentuje i dostaje. W jaki sposób założyć konto na manychat, czyli na stronie, która pozwoli nam na zrobienie tej automatyzacji. Po pierwsze wchodzimy na stronę, link znajdziecie w opisie do tego filmu. Klikamy tutaj, wybieramy platformę, na której chcemy zrobić, Instagram, łączymy się przez Facebook i już. Ja jestem już połączona, bo ja już to wcześniej miałam, więc nie będę mogła zrobić tego całościowo z Wami, ale trzeba się zalogować na Facebooka, wybrać swój profil, który chcecie połączyć. Jeżeli macie więcej profili niż jeden, no to wybieracie ten, który chcecie połączyć i już. Ok, więc przejdźmy do realizacji. Mamy konto, teraz przechodzimy do realizacji. Wybieramy sobie Convert your Instagram Comments to, into Sales i używamy tego, naciskamy użyj tego szablonu. I teraz wybieramy, co ma wyzwolić daną, daną automatyzację. Tutaj jest User Comments on your post or reel. I teraz wybieramy sobie, który. Możemy wybrać specific, bo możemy wybrać, ja tu miałam next, tak, można też tutaj w wersji Pro, jeżeli ktoś wykupi, no to można wybrać any albo wybrać next. Ale tutaj za darmo jest specific, więc to najlepiej jest ustawić w momencie, kiedy już ten post jest jakby już został opublikowany. Czyli najpierw publikujemy post, a potem wybieramy ten. I wybieramy sobie na przykład post. No tutaj dokładnie to był ten post.
Więc mogę go wybrać jeszcze raz. I następnie, mm, jakie musi, co, co, co musi się wydarzyć, żeby to zadziałało. I tutaj jest comment any words, no to nie, no bo to bez sensu, no bo to za każdym razem każdy by dostawał to. A musimy wiedzieć, że ta osoba tego chce, no bo ktoś może nam skomentować jakimś, czymś, o czymś innym, na przykład super post albo super karuzela, no wiadomo. A tutaj mamy drugi specific words. Wpisujemy, jakie to ma być, jakie to ma być słowo, tak? Czyli zapisuję się. I teraz w każdym, ja, ja zrobiłam to tak, że ja dodałam w każdą możliwą rzecz, czyli zapisuję się z dużych liter, z małych liter, zapisuję przez e się, zapisuję się i wszystkie możliwe kombinacje, tak żeby jeżeli ktokolwiek jakkolwiek napisze, no to żeby dostał to, po prostu ten link. No i to jest to i tutaj zapisujemy. Teraz ktoś skomentował tak i teraz co dostaje w wiadomości. No i tutaj, tutaj zapisujemy, co chcemy. Czyli na przykład w moim przypadku to było y, zapisz się do newslettera, naciskając poniżej, tak? Czyli tutaj zamiast można to wszystko usunąć, cyk, pyk i napiszemy tak, no i mamy. I teraz tutaj możemy też edytować, wystarczy nacisnąć i napisz, napisać zapisuję się i tutaj zmienić link na ten link, który jest zapisem do newslettera, tak? I to działa. Teraz set live. I ta automatyzacja teraz jest już dostępna. Widzicie? czternaście osób się zapisało. Tutaj pierwszą taką zrobiłam testową, nic nie wyszło z tego. A tutaj y, super. I nawet mam, widzicie, są statystyki, że czternaście tyle zostało dostarczonych, dwanaście osób obejrzało to i dziewięć osób się zapisało, kliknęło, tak? Czy dziewięć osób, dziewięć osób kliknęło? Czy dziewięć osób się zapisało? czternaście osób, które, yy, które dostały, które zapisały się do tego maila. Powiedzmy, że w przyszłym tygodniu będę zrobić następ-, następną taką automatyzację, inaczej zachęcając do zapisu i znowu będę miała czternaście osób. I te czternaście osób, powiedzmy, no na przykład, tak? Powiedzmy, że te czternaście osób zmieni się potem yy, w czterdzieści osób, pięćdziesiąt osób. I to będzie, to będą osoby, które, które są zainteresowane naszymi treściami i które mogą być zainteresowane też zakupem, bo wystarczy teraz, żebym w tym mailu napisała, że jest taki i taki produkt i może jakby, nie wiem, z pięćdziesięciu osób dwie, trzy się na mój produkt skuszą. Yy, nie wiadomo, jaki będzie ten, jaka będzie ta, yy, wiecie, konwersja tego wszystkiego, ale chodzi o to, że już zaczynam działać. No i w ten sam sposób, no i tutaj nie musi być tylko to zapis do newslettera, oczywiście ja to mówię dla osób, które zaczynają dopiero działać i nawet nie, jak widzicie, to było po prostu zapisz się do mojego newslettera, co tydzień będę wysyłać Ci takie i takie treści. To nie było jakieś tam zapisz się i pobierz bezpłatny e-book czy coś takiego, tylko to było, to było takie, to było takie, takie zebranie adresu mailowego. Więc Super. No a jeżeli na przykład chcecie mm, po prostu zacząć sprzedawać, no to w rolce czy tam w poście jest napis, jest coś tam o jakimś produkcie, który macie. Skomentuj, nie wiem, na przykład zapisuję się, a wyślę Ci link do dołączenia do jakiegoś tam kursu, produktu, czegoś innego, tak? Czy jaką, jakąkolwiek inną rzecz. Także jest to super przydatne, dlatego że nie musimy już odsyłać do link do zapisu jest w bio i bardzo dużo osób, naprawdę bardzo dużo osób na Instagramie nie ma pojęcia, co to jest bio. Nie wie też, co to jest opis, ani jak się do tego opisu dostać, albo nie ma czasu, albo w ogóle go to nie interesuje. A tutaj wystarczy, że ten ktoś dostaje powiadomienie, od razu wchodzi w wiadomości i ma ten link i może sobie z tego skorzystać. Także super. Polecam Wam. Działa, żeby to ustawić, to jest dosłownie chwila, a korzyści są, jak widzicie, bardzo y, duże. Mam nadzieję, że kiedy ja pokazywałam to na ekranie, Ty robiłaś to już u siebie i Twoja pierwsza auto-, automatyzacja już hula albo jest przygotowana do tego, żeby hulać. I Twoje pierwsze, pierwsze osoby, które będą chciały się zapisać do swojego newslettera, czy będą chciały kupić Twój produkt, będą miały ułatwione to zadanie, bo właśnie o to w tej automatyzacji chodzi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Kolejny film znajdziecie na tym kanale co środę o godzinie siódmej zero zero. No i widzimy się za tydzień. Dzięki. Pa!